Rolling.
Siemanko, widzowie, tutaj Potworny Ciastek. Dzisiaj sobie gramy w Backroomsy z...
Action.
Kaktusikiem się ma.
All right, cut, cut. That was good. That was good,
Dobra,
Dobra,
guys.
dawaj.
jest jakaś scenka.
Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Albo już nie.
Yeah? Okay, how much?
A little more.
Wow! Protestowanie. Ej, Kaktusik, wiesz, o co tu chodzi?
Tak, chyba.
A wiesz, gdzie ma się iść?
Tak.
To chodź za mną.
Za strzałkami.
Dobra, no to chodź za mną. Tam nie idziemy.
Czemu?
No chodź za mną!
Co to było? Widziałeś to?
Nie, ale idziemy za strzałkami.
Tam były.
Tu jest.
A nie. Dobra, chodź. Znaczy... <laughs>
No za strzałkami, nie. Mówiłeś, że za strzałkami.
No to idziemy.
Czekaj, zmęczony jestem. Chyba zmęczenie było. To chyba tak.
U mnie też.
O, tam jest.
Zielone światło.
Mamy tam wejść?
Za strzałkami. Prosto.
Że przez ścianę.
<laughs> Śmieszne.
Ja pójdę z tobą.
Ja, o, tam.
I tam coś jest.
To. Strzałka.
Ale popatrz tu! Czerwone światło.
Uciekaj.
Chyba dobry pomysł.
Słuchawki mi nie działają.
To trudno. To będziesz się mniej bał, bo ja mam właśnie słuchawki. Dobrze idziemy?
Chyba. Tak, czekaj.
To ty?
Mhm.
Kurde, potwór, widziałem go. Chodźmy do zielonego światła.
Widziałeś potwora?
No! Szybko, za mną, za mną. This way? Nie wiem, co było. O, strzałki, strzałki.
Tam.
Chodź za mną.
Zmęczyłem się.
Dobra.
Jak ty się nie męczysz?
No, to nie trzeba cały czas. To trzeba dosłownie na chwilę.
Może znajdziemy... Jest! Jest! Szybko, proszę wyjdź tam, proszę, ja chcę już... Ja nie chcę być tu.
<laughs>
A.
Dobra, gdzieś nas przeteleportowało.
Dobra, nagrywa się. Jesteśmy w jakimś tunelu. Na F jest latarka. Wiecie? Czekamy na kaktusika.
Ja jestem.
Ale no... Dalej pójdź.
No.
Dalej, dawaj, dawaj. A, dobra, czyli w tamtą stronę. Mam nadzieję, że nas dobrze słychać i będzie dobrze słychać nasze reakcje na jakieś potwory czy coś. Samemu nigdy tak daleko nie zaszedłem. Bo nie wiedziałem, że trzeba iść ze... Nie, wiedziałem, że trzeba iść ze strzałkami, ale wcześniej zabijały mnie jakieś potwory.
Tam jest wyjście?
Nie, to jest taka jak woda. Czy podwodne backroomsy.
O nie.
Nie tędy, nie tędy. W wodzie słabo widać.
To ja.
Gdzie są jakieś strzałki? O, co ja mam robić?
To.
To jest był potwór. Już nie ma, już nie ma.
Idźmy tam.
O, mamy chyba tu.
To?
A, tutaj. Nie wiem, co robić. Nic nie możemy. No gdzie jesteś? Umarłeś?
Nie. Potwór. Chodź.
I nie można na niego patrzeć.
Nie wiem. Nie odkryłem. Wejdźmy tam.
Tam gdzieś się świeci.
<laughs> Światełko. Chyba mamy... Ja chyba wiem. Mamy to znaleźć.
Ej, czekaj, bo ja widziałem tam jeszcze takie wcześniejsze. Ej, to jest przycisk, musimy go kliknąć.
<laughs> Nie. Nie coś. O, coś tu. A, to musi się otworzyć.
No właśnie, musimy kliknąć ten przycisk. Albo to jest jakiś... Musimy jeszcze jedno zakręcić.
Musimy znaleźć
Musimy zrobić to jak najszybciej. Ja widziałem.
Tu są te światełka.
Tam jest zawór.
Czekaj.
Dobra, zakręcone.
Też.
Ja już zakręciłem.
Ja nie mogę się ruszyć. O, dobra. Gdzie jesteś?
No i wracam tam do tego przycisku. O, kolejną widzę. No tam nic nie mogę zmienić. Ej, gdzie był ten przycisk? Tam.
Mhm.
Tam jest przycisk, chodź. Może można go kliknąć?
To jest przycisk? Może to jest lampa.
Dalej się nie otworzyło. Ej, gdzie przyjść?
Chodź.
Tam przy przycisku.
Chodź tu. Świecę ci.
Dobra, widzę. A tych nie można. Muszą być te zawory w wodzie. A jeszcze raz zaświeć.
<laughs> Jestem za
No. Dobra, chodźmy tam.
Mów głośniej.
No dobra. Tu nic nie ma.
Tam?
I zaczynają migać światła. Zaczyna robić się niepokojąco strasznie. Idziemy akurat do ciemnego pomieszczenia.
Ale wstydzę.
A, to nie jest ciemne pomieszczenie.
O. Ha.
Tam coś... Nie, to tylko światło.
Dobra, chodź.
Musimy chyba iść tam.
Czekaj. Po co?
Nie, nie, tam, tam.
A.
Co mówisz?
Nic.
Nie, tak zdecydowanie. Dobrze.
O, jakaś plama. O nie, to świeci.
F, które mogę zmienić? Nie, nie rozumiem.
Może musimy znaleźć chyba więcej.
Może, a to tam już robiliśmy? Chyba nie.
Tu nie byliśmy. O, jest! Nie, nie, nie!
Dobra. To szybkie jest?
Co?
I ten potwór.
A ty widzisz go?
Nie.
Tam.
Widzę. Trzeba na kucaka.
Jak się kuca?
Kontrol.
A.
Bije mi serce. I to nie tylko w grze.
Ty?
Dobra, zakręcam. Już. Ej, myślę, że tam jest strzałka. Widzisz?
O, nie ma potwora.
No, poszedł sobie, na szczęście. I nie gwizdaj!
Jak się widzi?
To jakoś gwizdaj. Dobra, kucaj.
Six valves.
Jest tam!
No to kucaj. No się w ścianę próbuję. Musimy po prostu się oddalić i wtedy będziemy mogli... No, nie rób tak. Źle to wyznałem. Dobra, dawaj, chodź.
O!
Co to?
Uśmiech. To coś.
No tędy. A którędy to było? Którędy? Chyba tędy? Nie wiem, się boję.
Tam. Nie.
O, jest, widzę! Przycisk. To musi być przycisk. Może już się odblokowało. No nie! Gdzie jest reszta zaworów? W ogóle nie przypatrzyłem się, nie skupiłem się na tym zdjęciu, no.
Szukajmy gdzie indziej.
Tego zaworu nie można, no. Ej, czekaj.
Szukajmy, gdzie jest światło.
Czekaj.
To.
Dobra. Zapamiętajmy, że gdzieś tam jest ten nasze przejście. No i musimy szukać. Bo inaczej tego nie przejdziemy. O, to jest jakieś przejście.
O. <laughs>
Dobra, myślałem, że mnie zgubiłeś już. O, zielone światło. Znaleźliśmy... O, tam jest, tam jest.
Ale tam jest potwór.
Pokucać.
Ty idź.
Dobra. Proszę nie, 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 on ma zęby! Aaa!
No to chyba na tyle, widzowie. Życzę wam miłego dnia. Niby mam 4 życia, ale ten film już trwa długo. Zostawcie lajka i suba. Do widzenia, pa pa.